Hejka, jestem Julka i jestem założycielką oraz kierowniczką projektu społecznego Pokochaj Siebie. W tym filmiku z całym naszym teamem podsumowujemy wszystkie działania naszego projektu.
Celem naszego projektu było uświadomienie ludziom, że problem braku akceptacji siebie jest realny i nakierowanie ich na sposób walki z nim.
Stworzyliśmy sześćdziesiąt cztery posty edukacyjne ze współpracy z psychologami na naszego Instagrama i fanpage'a.
Nagraliśmy sześć odcinków podcastu z artystami na naszego YouTube'a, trzydzieści filmików ze specjalistami takimi jak psycholog, terapeuta, dietetyk i seksuolog oraz siedemdziesiąt trzy filmiki na TikToka.
Stworzyliśmy akcję kalendarza adwentowego, podczas której przez dwadzieścia pięć dni codziennie dostarczaliśmy materiały edukacyjne na naszym Instagramie, TikToku oraz YouTubie. Stworzyliśmy także grupę wsparcia na Facebooku.
Przeprowadziliśmy akcję karteczki, która polegała na pojawieniu się w szkołach średnich karteczek z cytatami i tekstami podnoszącymi samoocenę.
W ramach akcji promocyjnej przeprowadziliśmy trzy rozdania na naszym Instagramie.
Udzieliliśmy pięć wywiadów, pojawiliśmy się w radiu, magazynie i na stronach internetowych.
Zebraliśmy budżet trzech tysięcy złotych oraz dotarliśmy do ponad sześćdziesięciu jeden tysięcy beneficjentów. Oprócz tego braliśmy udział w programie partnerskim Krok do przodu i Energia do wspierania.
Otrzymaliśmy honorowy patronat prezydenta miasta Tarnowa.
Dziękujemy Wam bardzo za uwagę oraz za wsparcie naszego projektu.